Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis cztery, Zielona Wyspa. Uff, kolejny z wielu odcinków powracamy do naszej gierki, walczymy z Hedżazem, idziemy na Mekkę, stoper start. Właściwie już mamy Mekkę, ale idziemy na Peace Deal, aby zabrać Mekkę. A potem e, zabierzemy Gruzję, a potem Mezopotamię. I może, może wejdziemy w Etiopię, ale bardziej myślałem o Tunezji, która w tym momencie jest rozdzierana przez Maroko. To by było bardzo ok. Co mamy za łodzie, których możemy użyć? Tutaj mamy jakieś... E, ciężka, jest kompletnie niepotrzebna w tym momencie. Te archipelagijskie niech sobie płyną tutaj. Czemu płacimy aż tak dużo? Armię mamy w miarę ok. Mamy trochę za dużo łodzi. Gdzie są nasze łodzie? Um, tutaj mamy jedenaście. Tu mamy cztery. Niech pływają, nie wiem, po Wenecji na przykład. Mhm. Właściwie to przerzucajmy wszystko do Wenecji. Chociaż nie, w Wenecji nie mamy jeszcze aż takiej kontroli. Dobra, na razie to tak zostawmy w sumie. Hmm. Coś mi tu nie pasuje, brakuje mi łodzi. Tu jest czterdzieści pięć, tu jest piętnaście, to jest sześćdziesiąt, dwieście dwadzieścia cztery, a mamy dwieście sześćdziesiąt. Brakuje mi czterdziestu łodzi. Gdzie one są? Pewnie gdzieś się widzi. A tu są! Płyną sobie. siedemnaście, siedemnaście tysięcy przewożą. Nie no, bez sensu. Właściwie to dobrze by było usunąć i te siedemnaście tysięcy, i te łodzie. I tak zrobię, wiecie? Nie ma co nadwyrężać i force limitu, i naval force limitu. No i teraz to już trochę lepiej wygląda. Forty niestety strasznie drogie, ale to dlatego, że wszystkie są włączone. Wyłączmy te na przykład w Syrakuzach, w Bengazi. Właściwie na granicy z Tunezją również nie są potrzebne, a to są jedne z nowszych. Kosowo też nie wymaga, Achaje również. No Bośnia, Waraszt, Widin to tak, Konstantynopol też, Krym też. E, ale na przykład Kair nie, Damietta też nie, um, Nablus też raczej nie, Aswan no nie. No i dobra, Koceli w sumie też nie. No i tyle wystarczy. Jak teraz to wygląda. No i już wróciliśmy na plus. Już nie jest aż tak drogo. E, jeszcze po tej wojnie ogarnę dokładnie handel, różne opcje tego handlu i będzie ok. Moment, moment, moment.
Maroko, ojeny, Maroko prawie cały Tunis anektowało. Hmm. Proszę bardzo, dostaliśmy pięćset złota za nic. Um, co my tutaj nam wyskoczyło? Nic wielkiego. Tutaj mamy to wojsko, dobrze by było je przerzucić. Wyjdźcie tutaj, Neapol. No też niech ma ten, ten fort. Korsyka też może mieć. Jest ok. Dobra, i wyjdźcie tutaj. Najemników można wywalić. Są niepotrzebni. No i teraz jest nareszcie ok. Straciłem Treviso na rzecz mm, Austriaków. Mam nadzieję, że może właśnie zrobię szybkiego White Peace'a jakiegoś, albo przynajmniej coś w tym stylu. Sopron dla Austrii oni chcą oddać. Oczywiście, że nie. Chyba będę musiał ruszyć moje wojska tam, w tamte rejony, bo czuję, że Skandynawia coś głupiego odwali. I chyba tak zrobi. Mam nadzieję, że tak nie zrobi, ale pewnie tak zrobi, bo jest głupia po prostu. Dobra, wyjdźcie na ten fort, wyjdźcie. Są tu jeszcze jakieś forty? Tutaj. Ale nie przyjdziecie, no to nie wiem. Wejdźcie tutaj chociaż. Kolonia się wyzwo- wyzwoliła. Okej. Niech tak będzie. Fregaty niech płyną sobie tutaj. Dobra. Możemy upgrade'ować? Nie ma łodzi do upgrade'owania? Niemożliwe. Czyżbym już upgrade'ował na maksa? Tak, wygląda na to, że tak. Okej. Dziwne. Tutaj mogę upgrade'ować za osiemset aż. Ale to za chwilę się tym zajmę. Eee, najpierw nasza krucjata. Właściwie zobaczmy, co jest gotowa dać, co jest gotowe dać Hedżaz. Całkiem sporo. Na pewno będę chciał e, tutaj e, linię brzegową, Mekkę, no i wszystko obok. Tanie są te prowincje, więc jest ok. No myślę, że polecimy na cały Półwysep Arabski, tak żeby zaakcentować naszą siłę. No tyle powinno wystarczyć. czterdzieści sześć procent overextension, nic wielkiego, osiemdziesiąt jeden war score'a trzeba zdobyć. Powinno pójść łatwo, a Juran ma już medium.
Hmm. Powoli się e, zgadzają. No i dobrze. Cieszy mnie to bardzo. Zniszczcie te trzy tysiące i wracajcie na swoje pozycje. Wkurza mnie to, że e, Austriacy mnie oblegają tutaj. Dobra, są na low już. Um, co mogę im dać? pięćset osiemdziesiąt pięć dukatów i będzie ok. No i jest ok. Cieszę się. Bardzo dobrze, że się dogadaliśmy. Treviso ma fajną, e, fajny fort tutaj. Ok. Mi to odpowiada w zupełności. Dobrze, coś tam znowu zajęte. Tutaj Katif. Jak tam? Hedżac, skory. Powoli już tak. To zobaczmy, może jeszcze coś zgarniemy. Tu za dużo, tu też za dużo. Może tak. A, wszystko po jednych pieniądzach. No. No, myślę, że tak będzie ok. Idźcie obaj tutaj. Drogo będzie może korować to, bo nie wszystkie te... Nie, przepraszam, wracam. Wszystkie te ziemie są biedne. trzy de-, trzy developmentu, siedem. No jeny, co za biedactwo totalne. Dobra, akceptujmy. Jeśli chodzi o Skandynawię. Mm, dissolve this alliance. Bezużyteczny sojusznik. Nie ma co zachowywać bezużytecznych sojuszy, naprawdę. Dobrze, możemy wziąć ideę, ale poczekamy na technologie. Technologie są znacznie ważniejsze niż idee. Chyba wszyscy o tym wiedzą. Dobrze. Dobra, idźcie na Falaj. Odbili sobie Jazan. Nie ma większego znaczenia. Sana zdobyta. Powinni być już gotowi się poddać. Nie chcą. Dobra, odpuśćmy im jedną prowincję. O! Nic to nie zmienia. Dobra, zobaczmy, która jest jakaś taka bogatsza. Muka. Muka jest taka bogatsza. To odpuśćmy im Mukę. No i są gotowi już się poddać. Dacie Tamarę? Nie. Bez Tamary się poddadzą. I dobra. Ojeny, ale mamy śliczny napis, zobaczcie. The Knights. Rycerze. Mua. Taki napisik, że ho, ho. Dobra, e, trzeba to pokonwertować po... Wow, Mekka, czemu aż tak dużo? Religious Center, sześćdziesiąt dwa miesiące będzie się aż konwertowała. Ślicznie. Dobra, mm, oczywiście konwersja przede wszystkim. E, teraz overextension. Po kosztach najpierw polecimy, najtańsze.
Um, później te droższe. Właściwie wszystkie są tanie. Wszystkie są ultra tanie. Nie wydaliśmy na to więcej niż na jedną prowincję eee, wziętą po Węgrach. Kurczę. Ślicznie. Przestrzeń życiowa jest tworzona. No i dobra, ile to potrwa? Mm, trzy latka. To właściwie odpuśćmy sobie parę tych prowincji. Conquest of Mecca. No właśnie, bo e, mamy więcej misjonarzy, prawda? Ile nam się posypało propozycji sojuszy od razu? Karaiby, Brazylia, Argentyna. Nie dziękuję, przyjaciele. E, nie interesują mnie takie śmieciowe sojusze. Zarabiamy trochę mało pieniędzy. Bardzo mało. Dużo e, płacimy na naszą armię. No tutaj mamy straty. Możemy stanąć, stanąć na Jazanie, a tutaj na Adenie. Dobra, trzecia armia niech stanie na Janbu. Jak tylko ogarnę tutaj rewolty i tak dalej, właściwie co się będę bawił, podrzucę im autonomię na sto procent. I tak nie ma wielkiego pożytku z tych ziemi, które mają po trzy developmentu, to jest raczej ideowe, e, ideowy podbój, aniżeli, aniżeli podbój dla pieniędzy. Chociaż tutaj w sumie handel jest dosyć drogi, więc jakbym może miał jakieś idee handlowe, to by się opłacało, ale tak raczej wątpię. Zobaczmy, kto nam kradnie pieniądze stąd. Toskania, siedem dukatów. Austria dukat. Właściwie dwa dukaty. Moglibyśmy mieć tak dwadzieścia dukatów. Jak wygląda sytuacja w Konstantynopolu? Mamy zmonopolizowany handel. Hmm, proponuję... Proponuję. Właściwie, na kogo mogę nałożyć embargo? No Toskanii na pewno nałożę embargo. Economy issue embargo. E, na Polskę. Mam chyba embargo na Polskę, tak. I nałożę embargo jeszcze na Hiszpanię. Hiszpania. Issue embargo. Dobrze. Cały czas mamy sto power projection. No, to jeszcze potrwa długo, długo. E, ten stan. Hmm. Co jeszcze możemy zrobić? E, właściwie mamy tylko jednego wasala. Poprawmy z nim relacje. Dalej poprawiamy. Dobrze by było go anektować w sumie.
Ale on by się też może i przydał. Jest western. Ma ofensywne idee, defensywne. W tradycjach ma trochę lepszą, lepsze wojsko, Land Leader Shock przede wszystkim plus jeden procent. Manpower Recovery Speed to pomaga marchiom. Dyscyplina plus pięć procent. Dobra, zrobimy z nich marchię, ale najpierw nakarmimy Węgrami. Weźmiemy tak, od Węgier weźmiemy jeszcze Somogi i Torontal, a Wołoszczyźnie damy wszystko to, co zostało po Węgrach dotychczas. No dobra, co to za jedna, jeden regiment? Wywalmy go stąd, brzydko wygląda. Te fregaty pływają po Wenecji, dorzućmy im połowę fregat z Konstantynopola. Tak jest, do Wenecji. Właściwie wszystkie niech płyną do Wenecji. Z Konstantynopola nikt nawet nie raczy kradnąć pieniędzy, więc to powinno zadziałać. Zobaczmy, jak się zmieni sytuacja. Cztery dukaty. Zawsze spoko. Dodatkowy pieniądz, jak wpadnie, to jest dobrze. Forty strasznie nas dużo kosztują. Po prostu ogrom. No ale ważne, że są, że jest ich dużo. Jeśli ktoś nas zaatakuje, mamy duże szanse na obronę. Przede wszystkim dzięki tym fortom. Przecież możemy je wyłączyć, na przykład taki w Bari nie jest aż ultra potrzebny. Na Korsyce to samo. No tutaj te na granicy są dosyć potrzebne. No tak, te są potrzebne. Ale taki Icel już niekoniecznie. Tu prawie wszystko wyłączone, wyłączmy nawet Synaj. Możemy wyłączyć Trubę. Tak samo i Sanę. Chociaż to są pierwszopoziomowe, więc niech zostaną. Tu jakieś drobne łódki. Wyślijmy je do pływania po Zatoce Adeńskiej. Tak po prostu, skoro już są, to niech sobie pływają. Możemy wziąć ideę, ale nie, czekamy na technologię. No, tak więc już przeciągam i przeciągam. Niech ten czas już leci. Mhm. Można, um, można by coś pobudować właściwie. Na przykład katedry wspomogłyby taxation. Na przykład tutaj. Tutaj upgrade'y tylko. Ok. Konwersja dokonana.
Okej. Mamy sporo papal influence'a, dajmy sobie jeszcze więcej merkantylizmu. Okej, Erzincan jest już korem. Tutaj na razie nie robię korów, bo konwertuję. Myślę, że to dobre podejście. Erzurum i Erzincan już są korami. Kiedy nam się kończy rozejm? pięćdziesiąty szósty, jeszcze dziesięć lat, w porządku. Mi to kompletnie nie przeszkadza. Można by zaatakować Persję, to by było dopiero wyzwanie nareszcie. Okej, Infantry Fire. E, nowoczesna biurokracja. W porządku, znowu jesteśmy ahead of time, tylko dyplomatycznie troszkę odstajemy, ale nadrabiamy to szybko. O, to jest bardzo ważne. Province War Score Cost. Będę chciał to szybko wziąć. Właściwie od razu to wezmę. Zaraz idziemy w końcu na wojnę. Można by Tunezji wypowiedzieć wojnę. Um, właściwie zwasalizujmy Tunezję i oddajmy jej rzeczy z Maroka. To jest świetny, świetny pomysł. E, dobrze, kiedy tam wybuchną ci Hedżadzi? Dobrze by było ich pokonwertować najpierw, bo e, oni się będą buntowali, będąc muzułmanami. Dopiero jak ich przekonwertujemy, to będą grzeczni. No i straciłem gościa. Dobra, niech będzie ten. Już, już niech stracę. Fajnie, zarabiamy mm, ładny hajs. Mm, właściwie to tak. Mm, hmm. Mógłbym przerzucać z... Zobaczmy value. Wenecja jest najdroższa, później Konstantynopol. Gdzie mamy jeszcze? Aleppo. Możemy przerzu- przerzucać z Aleppo do Konstantynopola i z Konstantynopola um, do Wenecji. Czemu nie mogę odesłać? Konstantynopol. Aha, to jest mój home. Mhm. To zmienia postać rzeczy.
Oj, teraz jak transferuję z Aleppo, to się nagle zwiększył strasznie przychód. To na przykład... Um, o, Gruzja się wyzwo- wyzwoliła w porządku. Moment, to jeśli bym na przykład jeszcze skąd mogę prze, e, wywozić? To jest takie droższe. Aleksandria? Aleksandria. A może z Krakowa? Nie, Kraków do Wiednia leci. Z Wiednia dużo nie zarobię. Hmm. Tu nie mam prawie e, powera. No dobra, wyślijmy tutaj i niech transferuje z Wenecji. Zobaczmy, jak to zadziała. Dobra, heretycy przekonwertowani. No tutaj nie mogę już nic zrobić. Dobra, tak więc wrzucamy na kory. Hmm, hmm, hmm. No sporo jeszcze tego jest. Mekka kosztuje najwięcej, tylko <laughs> czternaście Administrative Power. Dobrze, jak to teraz wygląda? trzydzieści dziewięć, czyli spadło, czyli musimy e, zbierać w Wenecji. Chociaż w sumie to transferuje dwadzieścia dwa dukaty do góry. Do Konstantynopola. A jeśli ustawię Wenecję jako main trade node, mogę to zrobić gdzieś jakoś tutaj. Hmm. Gdzie to jest napisane, że to jest mój main trade node? A, dobra, zaraz nam się tutaj pobuntują, bardzo dobrze. Mapa handlowa. Main trading node, tak jest. Um, chciałbym ustawić na przykład Wenecję jako main trading node. Nie mogę nic z tym zrobić. No dobra, no to wyślijmy z powrotem do zbierania w Wenecji gościa z Aleksandrii. To powinno pomóc. Raczej. I przydaliby mi się ci kupcy. Ostatnie chyba we wezmę trade, wiecie? Ostatnie idee. Zobaczmy, co możemy wziąć. Administracyjne na kory. Mech. Humanistyczne. Mogłyby być ok. Trade'y fajne, ze względu na merchantów i różne dodatki. Mm, hmm, hmm, hmm. No i chyba tak zrobię. Może influency? Dobra, będę się zastanawiał, jak już to będzie jakby gotowe do robienia. Dobra, wy do Wenecji. A wy czekajcie na bunty.
No i są pierwsze bunty. Wyjdźcie tutaj, a wy na Mekkę. Okej. siedmiuset ludzi padło w tej masakrze. Tutaj będzie pewnie podobnie. Nie, tutaj już trochę więcej. Tutaj tysiąc sześćset ludzi. Tak więc można przyklasnąć nawet moim buntownikom. Co nam teraz się buntuje tutaj? A teraz Jemeni. Dobra, myślę, że możemy przerzucić dwie armie na granicę z Tunezją i Marokiem. I teraz będziemy karmili Maroko, znaczy Tunezję. Przepraszam, Boże, już bym powiedział Maroko. Dobra. Czy ja widziałem nowego papieża? Nie, coś wyskoczyło. Austria mnie zrywalizowała, no to to zrozumiałe dosyć. Zrozumiałe, zabraliśmy jej trochę ziem. Mamy tutaj te dwadzieścia trzy tysiące. Dobrze by było. No i teraz zarabiamy pieniądze. Kiedy trade nam się polepszył, teraz zarabiamy prawdziwe pieniądze. Możemy zrobić e, czwartą armię. dziewięć oddziałów infantry, czyli piechoty, trzy oddziały konnicy, tak? Mylę się czy nie? Nie. Trzy oddziały konnicy i mamy kolejną armię. Gotową do przerzucenia. No i kuszą te Węgry, kuszą, ale ciężko będzie razem jeszcze walczyć z Austrią równocześnie, bez żadnego sojusznika. Przydałby się jakiś sojusznik, jakikolwiek. Najgorsze jest to, że ta Francja mnie rywalizuje i to mi się nie podoba. No ale cóż, jakoś to przewalczę. Liż się oswobodził. No dobra, jego sprawa. Okej, kolejne kory. Można konwertować dalej. Może już będę mógł zacząć Mekkę. Nie, jeszcze Mekka się robi. Medyna już zrobiona. Gdzie jest Medyna? Tutaj jest Medyna. Ha. No okej. Okej, Mekka przekonwertowana, znaczy Mekka skorowana, zaraz będziemy ją um, zaraz będziemy ją konwertować. No dobra, oddamy już Wołoszczyźnie Marchię. Teraz są już oficjalnie moją marchią. I damy jej dziesięć procent mojego miesięcznego manpowera. To powinno jej trochę pomóc.
Okej, tą armijkę przerzućmy na granicę z Gruzją. Gruzję sobie anektujemy. I, i tak. I ją może nakarmimy. Właśnie też zwasalizować, nakarmić, anektować. W myśl tej zasady. Dobra, przede wszystkim do Mekki już można wysłać ziomka. E, atak na Tunezję. Show superiority. Tak jest, show superiority. Szybki przerzut armii. Bengazi można włączyć. Z nieba leci hajs i to tak hardkorowo. No, teraz zarabiamy trade'em, płacimy za Fort Maintenance, reszta już się zwraca sama. Ślicznie jest, no dobra. Ale to, co zrobimy z Marokiem, to już w następnym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie, to by było na tyle. I zostało nam już tylko jakieś sześćdziesiąt lat gry. sześćdziesiąt siedemdziesiąt, tak więc no, cześć!